Pierwszym Daria Skoraszewska z numerem 22 z Łoziny, które teraz przed szansą kolejny raz Dejneka. Dejneka strzela! Połowy rywalizacji czekamy oczywiście na bramki. Teraz doskonałe zagranie Bratkowskiej do Soszyńskiej. Bratkowska strzela, dobra, i sędziowie jeszcze sprawdzili, czy bramkarki grę. Jest Zagajska i teraz pakuje piłkę do bramki Magdalena Zagajska. No wszystko zagrało w tej akcji Łozinianek. No i piłka dociera do Dejneki, Dejneka strzela, broni. Słupcie rywalizacji i wróciły także wszystkie zawodnicy. Już dwukrotnie w dniu dzisiejszym udało się ta sztuka, ale teraz Bratkowska strzela! I podobnie jak wcześniej Zagajska mocnym pchnięciem znajduje sposób na pokonanie. Tam interweniowały Łozinianki, a teraz szansa właśnie przed sekundy do końca spotkania. Teraz bardzo ważny moment. Zagajska strzela! Ale chyba i centrowane we własnej bramce Łozinianki. Bratkowska zagrywa. Skoraszewska strzela i piłka ląduje w bramce. Nie zdołały już uchronić się zawodniczki z Łoziny przed tym dobrym wykonaniem Łoziny odrobić tej jednobramkowej straty i wygrywają poznanianki do szczególnie ciekawe w czwartej kwarcie rywalizacji spotkanie.